Witajcie, kochani. No to co? 1 czerwiec, otwieramy nowy miesiąc. No i jak jeszcze nie widzieliście, a wybieracie się na wybory, no to zobaczcie magiczną dwójkę na moim kanale. Zobaczcie to wideo. Jestem ciekawa, co myślicie i gdzie jest kto. Czy na jedynce, czy na dwójce, kto jest gdzie. No i czerwiec, 1 czerwca, Dzień Dziecka. Wszystkiego najlepszego dla nas wszystkich, bo wszyscy jesteśmy dziećmi. Wewnętrzne dziecka. A tu jest moje, o, moje piesie dziecko. Chcę piłeczką się bawić, gdzie już czas iść do spania. Mua. Tak. Zrobiliśmy dzisiaj taki mega duży spacer. Mega, mega. 8,5 kilometra zrobiłyśmy po Szczecinie. No dobra, a co ze świata zwierząt? Na ten czerwiec, na tego 1 czerwca, na tą niedzielę. Kochani, niedziela, dzień słońca. To będzie dobry dzień. Nie wiem, czy będzie słońce, bo zapowiadają burzę, ale zobaczcie. Jeżozwierz. Wylosowałam 15. Zacznij myśleć jak dziecko. No tak, Dzień Dziecka. Zgadza się, moi kochani. Tak jest. Poczuj się w radości, w rozbawieniu, w zabawie. Daj się ponieść tej energii, że wszystko jest możliwe, że wszystko można wykreować. Marzenia dziecięce. 15. Lecimy do czytanki. Ja ją tak trochę w odwróceniu przeczytałam, znaczy wylosowałam, ale przeczytamy normalnie. Duch jeżozwierza chce, byś przyjęła perspektywę początkującego, patrzącego na świat z niewinnością i ciekawością oraz odrzucając stare, ograniczające wzorce. Życie jest pełne niespodzianek ukrytych na widoku. Przyjrzenie się światu z nowej perspektywy może Ci pomóc odnaleźć to, czego szukasz. Może chodzi o związek, sposobność albo potwierdzenie, że masz wszystko, co potrzebne. Tak. By wraz z duchem współtworzyć to, czego pragniesz. Kto wie? Jeżozwierz mówi, byś był radosny i pełen dziecięcej ciekawości. Przed tobą tyle wspaniałych rzeczy do odkrycia.
I tak się zaczyna czerwiec, moi drodzy. Co by nie było, co by się nie wydarzyło, jakich wyborów byśmy nie dokonali, pamiętajcie, trzeba mieć poczucie wartości bardzo wysoko i pewność siebie, wiarę w siebie i wtedy wszystko będzie dobrze, nawet jeśli będzie trudniej i jakąś trudniejszą drogą pójdziemy. Niewłaściwego być może, z pozoru niewłaściwego wyboru dokonamy, to nie bójcie się, po prostu miejcie wysokie poczucie wartości, wiary w siebie, pogodę ducha i wszystko ułoży się tak, jak to ma się ułożyć docelowo. I dojdziemy tam, gdzie mamy dojść. Czasami pójdziemy niefajną ścieżką, ale zaufajmy temu, że co by nie było, to prowadzi nas tylko do dobrobytu, do szczęścia, do samych dobrych, pozytywnych rzeczy, do naszych celów i żeby je realizować. Wszystkiego dobrego. To jest właśnie to myślenie jak dziecko. Także wszystkiego dobrego, moi kochani. Myślcie wewnętrznie, kreujcie bardzo pozytywne scenariusze. Niezależnie jaką drogą tam dojdziemy. Byśmy doszli. Wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli i dobrego rozpoczęcia tego pięknego miesiąca czerwcowego. Pa, pa, do następnego.